Szpiegowska rodzinka.
D cztery. Toniesz!
Opuścić statek, opuścić statek, kobiety i dzieci przodem. Dobra, twój niszczyciel jest albo tam, albo tam. No skup się, Spike. Zbierz myśli. Travis, ucisz wreszcie te swoje koła. Piszczysz jak rodzina przerażonych myszy.
Szczurów dokładnie. Opuszczających tonący statek.
Tonący? No to patrz. Tato, a jak ty to robisz?
Nie ja. Nadchodzi?
A!
Pocisk z wiadomością. Czy już nikt na świecie nie chodzi na pocztę?
Ach. O, to od dawnego kumpla Johna Big Bang Bang Burgera. Organizuje męski weekend w Monte Carlo. A, Monte, wspaniałe kasyna. Poblask nad zatoką.
Nie pojedziesz.
A, nie pojadę?
Moja emerytura nie jest już taka pokaźna jak kiedyś. Musimy zacisnąć pasa.
Oszukujesz. Przegrywasz. Toniesz.
Ból, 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 ból. Musimy poważnie pogadać o twoim pisku.
E, Travis? A gdzie jest twój wózek?
Spike wprowadza kilka modyfikacji.
A, zastanawiałam się, gdzie jest Spike, bo wy wszędzie chodzicie razem.
O.
Spike? Robi dobry uczynek? To do niego niepodobne.
Smaruje mi koła, żeby nie skrzypiały i żeby mógł lepiej ściągać.
A, teraz podobne.
Cześć, e, możesz wyjść?
Tak. Czemu?
Koleżanki filmują mnie na mój blog. Kamila, potęga i uznanie. A ty jesteś za mało efektowna, nawet jak na tło. To specjalna edycja dla uczczenia mojego piątego z kolei roku jako prezeski Rady Uczniowskiej.
Wybory się jeszcze nie odbyły. Skąd wiesz, że wygrasz?
Bo nie ma żadnego kontrkandydata, jak zwykle. Marcy, ty wciąż jesteś.
Marcy, nie pozwól jej sobie rozkazywać. Nie jesteś psem. Siad.
Dobra. Wytniemy ją z tego.
Ona jest okropną prezeską. Pamiętacie jej ostatnie rozporządzenie? Ustalono, że Kamila dostaje obiad bez kolejki.
Ja bym się chciała z nią zmierzyć.
Marcy, nie. Pamiętasz, co się stało z Valerie?
Kamila ją upokorzyła, totalnie zniszczyła jej wiarę w siebie.
Ona nawet teraz tak się trzęsie, że jeść nie może.
Kamila to tyranka. Nie cierpię takich.
No, a ja nie cierpię zupy, więc nie mogę z nią kontrkandydować.
Więc ja będę. Kamilo, będę twoją rywalką w wyborach na prezesa Rady.
O, dobrze. Świeże mięso.
Mamo, będę startowała w wyborach.
Eleczka! O, mua! Jestem taka dumna! Primo, musisz dostać nowe obywatelstwo. Potem znajdziemy ci bogatego męża, żeby sfinansować karierę polityczną. A potem, kiedy będziesz w Białym Domu, przyjmiemy cały świat! Ha, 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 ha!
E, mamo, to wybory do Szkolnej Rady Uczniowskiej, nie na prezydenta.
O, cóż, każdy megaloman musi gdzieś zacząć. Więc stworzymy strategię, by zrobić koło pióra twojemu przeciwnikowi. Wojskowy pucz nie wypali, chyba że uzbroimy wasze kucharki. Więc...
Ech, nie, mamo! To jest taktyka Dżingis Kamili i taką taktykę my zamierzamy zlikwidować.
Więc jak zamierzasz wygrać?
Przez lepszą politykę.
A jaką niby masz tę politykę?
Świetnie! Zlikwidowałeś skrzypienie, nie zatapiając wózka w betonie, ani nie sprzedając go na złom.
Myślisz, że coś takiego przyszłoby mi do głowy? Zresztą beton jest drogi, a skup złomu był zamknięty, więc naoliwiłem koła i dodałem kilku modyfikacji. Ekran dotykowy, Bluetooth i masz turbonapęd, ten niebieski guzik.
Super!
Ej, budowałem te wieże trzy dni!
Przepraszam, tutaj się filmuje.
Dziękuję za twoją troskę.
Dobrze, jeśli zostanę prezeską, jak mogę pomóc?
Załatw, żebym nie siedziała obok Darka Watsona. Nogi mu śmierdzą.
Śmierdzące nogi, dobrze.
No, no. To te dziewczyny, które nie powinny się odzywać. Tracisz swój czas, El. Ten motłoch nie chce być wysłuchany. Im trzeba mówić, co mają robić. Mówię ja.
Chyba że ja wygram wybory.
Huh?
E, program L jest w naszej szkole bardzo popularny.
I te pięć osób to wyborcy?
<laughs> Sprawdź sobie za rogiem.
Jejku, kolejka zakręca się aż za ten...
Cicho! Czas na operację Walerii, ciąg dalszy.
Ach, daj mi tę kamerę.
Drodzy uczniowie, ta chciwa pijawka wyzyskiwała nas przez cztery lata. Ja obiecuję, że zrzucę te... A, przepraszam, w porządku?
Dzięki, El. Właśnie tego potrzebowałam.
Siadać! Mam ogłoszenie. Po miesiącach promowania ekologicznych toreb w naszych sklepach zostałem koordynatorem Ligi Ambasadorów Klimatu, Ekologii i Recyklingu przy Unii Europejskiej.
Ekoklakier?
Tak. I aby zrobić większe wrażenie na zarządzie, ten ekoklakier będzie szerzyć wśród was, robaczki, oświatę ekologiczną. Napiszecie ekoegzamin. Kto go obleje, będzie uczęszczać na moje dodatkowe lekcje, co oznacza zbieranie odpadków i psich kup w parkach. <laughs> Żegnam.
Widziałeś? On chce mnie oblać. No ale nie dam się.
Ty? Czyli, że będziesz wkuwać?
O, czasami jesteś uroczy.
Komandorze, szefie, wiem o zaproszeniu na wyjazd do Monte Carlo i pomyślałem...
Nie, nie możesz i ja też nie. Pani Bannon chwyciła za gardło wydatki na podróże.
A gdybym pokazał, jak jechać do Monte bezpłatnie?
No słucham cię, Quiller.
Musująca kola. Musujące bąbelki mają teraz promocję. Jeśli sprzedamy tysiąc puszek w trzy dni, możemy wygrać w pełni opłaconą wycieczkę dla dwojga w każde miejsce w Europie.
Co to ma wspólnego z... Monte Carlo jest w Europie.
I piątka!
Bez poufałości.
Co im jest?
Ehm, głosy, które dostałaś? Tak się zaczęło z Walerii.
Oto ona, dziewczyna z twardym kamieniem zamiast serca. Włączaj, Claryso.
Ta chciwa pijawka wyzyskiwała nas przez cztery lata. Ja obiecuję, że zrzucę te...
Odrażający widok, prawda? No to jeszcze raz.
Ja obiecuję, że zrzucę te... Ja go nie zepchnęłam. To tylko podły i wyjątkowo pomysłowy montaż.
Jakie to uczucie być najbardziej pogardzaną osobą w szkole? I jeśli one będą dalej pracować przy twojej kampanii, zniszczę je również.
Dobrze. Wiecie, nie mogę was prosić, żebyście nadal się dla mnie narażały, więc jeśli chcecie zrezygnować...
Tak, tak, to w porządku, dzięki.
Właśnie idę napisać pytania na egzamin ekologiczny. Wymyślę dla was prawdziwe perełki.
Widzisz? To jest prześladowanie. Masz moralny obowiązek pomóc mi ściągać.
Sorki, Spike, ten jeden raz nie pomogę ci.
A jednak pomożesz. O! Oj, oj, tak, tak, to chyba jakiś problem mechaniczny. Siedź spokojnie, sprawdzę, co się zepsuło.
Pierwsze pytanie na egzamin ekologiczny. Hmm. Ile ton plastiku trafia co roku na nasze wysypiska? Ile hektarów lasów wycięto od początku akcji wycinania w Amazonii?
Powinna być możliwość wygrania wyborów tylko dzięki polityce, bez uciekania się do brudnych sztuczek.
No jest! W nierealnym świecie uroczych wisowych partyjek. W realnym świecie nie ma mowy. Ale ktoś może zadać Kamili cios jej własnym orężem. Dopuść tylko do głosu rodzinne, mamusine D N A. Eleczka, czy ty naprawdę mocno pragniesz zniszczyć Kamilę?
Da.
Moja córcia! Mm.
Nie wierć się, Quiller. Jeśli mamy sprzedać tysiąc puszek, musimy jakoś przyciągnąć klientów. Dzieci polubią pana Kole.
Ten strój jest jakiś niestabilny, ser.
Bzdura, jest idealnie zrobiony. Mógłbyś stanąć naprzeciw stada cwałujących koni i ustałbyś na nogach. Przyda się mała poprawka.
Kamilo, twoja babcia przyszła.
Kto taki?
Mówi, że bardzo chce ci życzyć szczęścia.
Powodzenia, wnuczuniu!
E, niech pani odejdzie, nie znam pani. Moja babcia wędruje teraz po Andach.
Bo czemu ty zawsze mówisz tak do wszystkich?
Proszę odejść.
Chociaż ty kazałaś mamie i tacie umieścić mnie w domu. Ja i tak pragnę, byś wygrała wybory, bo cię kocham, moje dziecko.
Odczep się, ty stara wariatko.
O, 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 została mi jedna nerka, bo sprzedałaś komuś drugą na eBayu.
To nieprawda, nie! To nie jest moja babcia!
O, moja ręka!
Nie słuchajcie jej!
El na prezesa! El na prezesa! El na prezesa! El na prezesa! El na prezesa!
Pytania na egzamin. Jak je zdobyłeś?
To nie ja, tylko ty. No, z małą pomocą bardzo czułego mikrofonu w twoim wózku.
Spike, wykorzystałeś mnie! Jak wtedy, gdy ukradłeś mi wózek, żeby iść do kibla dla kalek.
O, dobrze wiesz, jak bardzo tego żałowałem. Spłuczka zepsuta. Ale co było, minęło. Więc mam już pytania, a przydadzą się odpowiedzi.
Mówiłem, nie chcę, żebyś ściągał. I co by mi z tego przyszło?
pięćset gramów orzechów w czekoladzie?
Przeklęte łakomstwo.
Wstańcie! Nadchodzi prezes!
Dzięki. Mamo, to już za dużo.
Nonsens! Jesteś prezesem, córciu.
<laughs> Mamo, mamo. E, a gdzie reszta rady szkoły?
Zwolniona.
Zwolniona?
Da. Całe to gadanie i głosowanie tylko by raniło prezesowskie uszy. No a przecież ostatecznie ty podejmujesz decyzję, więc zwolnienie rady oszczędza nam wszystkim czas. A prezesowski czas jest cenny.
Mądre.
E, chwileczkę, e, co my tu robimy?
Robicie notki, bo prezeska musi mieć sługi.
Dobrze. Pierwszy punkt spotkania. Moja wyborcza obietnica zniesienia uchwały, że obowiązkowo Kamila dostaje obiad bez kolejki. Teraz obiad dostaje L. Przechodzimy do punktu numer dwa. Moja prywatna, wydzielona kabina w toalecie.
O, <laughs> nawet Wong tego nie ma.
Wong to tylko belfer. Prezes nie może tracić czasu na ściskanie nóg w korytarzu. Sługi krytykujące decyzję prezesa wylatują.
Słusznie. Przykro mi, Marcy, zwalniam cię.
Zwalniasz? Ale, ale, ale...
Żadnych ale.
Skoro tak, to ja też odchodzę.
Kamila była dyktatorką, El to tyranka.
Pochlebstwem pracy nie odzyskasz.
Najłatwiejszy egzamin mojego życia. Już się cieszę na widok Wonga, gdy mi powie, że mam całe sto procent.
Już się cieszę na widok twojej, gdy ci powiem, że wszystko masz źle. Myślałem, że będzie śmiesznie.
Travis! A, zaufałem ci! A ty jesteś...
Wredny, podły, makiaweliczny, jakbyś w lustro patrzył, co nie?
To boli. To zdrada, choć dość efektowna, ale na szczęście możesz mi to jakoś wynagrodzić.
Spike, czytaj mi z ust. Ja ci nie pomogę szachrować na egzaminie.
Wybacz, Travis, ale nie mam wyboru.
Kamila? Jak długo tam stoisz?
Wystarczająco. Gratuluję, El.
O, mojej wygranej?
Nie, bo jesteś większą dyktatorką niż ja byłam.
<laughs> To idiotyczne. Nie jestem dyktatorką.
Jesteś okrutna. Ludzie w szkole się do mnie nie odzywają, a opieka społeczna przysyła mi listy z pogróżkami.
<laughs> Ale ja chciałam tylko wygrać wybory.
Myślałam, że ja gram nieczysto, ale żeby wylać przyjaciółkę? Ha, piękne!
Dobra, widzę cię i słyszę, stary. W wózku masz dwie kamery i mikrofon, więc... O!
To nie jest śmieszne, Spike! Wyciągnij mnie stąd szybko, bo jeśli wąk...
O, odpuść, nie mam dźwięku. Tylko popraw odpowiedzi, podnieś mi ocenę, to cię szybko wyciągnę. Zaufaj mi. O, i Wąk już idzie, więc może lepiej sprężaj się. Banon?
Wyciągnij mnie stąd! Jeśli on mnie złapie, ty polecisz razem ze mną. Na bank!
Dobra, dobra. Tam...
Serio! Naprawdę, Spike!
Dobra, dobra! Wciśnij guzik turbo, szybko!
On nie działa!
Jak to nie działa? Prowadzenie ręczne.
Teraz wpadłeś po uszy.
Wiecie, chcę was przeprosić. Złożę rezygnację i zwołam wybory.
Lipne, szybkie wybory dają złudzenie demokracji. Szybko się uczysz, moja mała działaczko polityczna.
Nie, mamo. Niepotrzebnie dopuściłam do głosu D N A. Nie chcę być dyktatorką. Nie chcę być nawet prezeską, skoro mam szwindlować. Więc uczciwe wybory. Bez brudnych sztuczek. A ty będziesz moją rywalką, Marcy.
Ja? A, no, dobra, zgoda.
Podobno ma nas wylać. A jesteś zadowolony?
Ja? A co zrobiłem?
To na początek. Ja wiem, że chciałeś dobrze, ale jeśli chciałbyś mnie przeprosić, to ja...
Przeprosić? To ty powinieneś teraz przepraszać.
Za co? Za to, że ja miałem rację?
A niech mnie.
Co?
Wiem, jak mogę odkręcić moje wylanie. Oczywiście z tobą może być trochę inaczej, ale...
Co? Ty możesz odkręcić także moje wylanie?
Mógłbym, jeśli mnie teraz przeprosisz i będziesz mi kupował koktajle przez miesiąc?
Co? Ja już nigdy...
O, piękny, piękny dzień. Nawet nie wiesz, jak na to czekałem, Banon. I nie wyrzucę was ze szkoły tak od razu. To będzie długie i bolesne.
Jakie te koktajle?
Podwójna czekolada.
Dobra.
Przestańcie gadać i uważajcie. Nic nie jest bardziej nikczemne niż ktoś, kto kłamie i zmienia dokumenty dla swoich własnych samolubnych celów.
To dobrze, że widzi to pan w ten sposób. Gdyż kiedy tu czekaliśmy, podziwialiśmy pański dyplom ekoklakiera. I zauważyliśmy ciekawy, mały dopisek. Na samym dole.
Do... Dopisek?
<laughs> Dopisek mówi, że pańskie tak zwane ekokwalifikacje wydrukowano w rodzinnej drukarni w Bradford. <laughs> A jak to wpłynie na pańskie szanse zostania dyrektorem, jeśli zarząd dowie się, że pański piękny dyplom ekoklakiera jest sfałszowany?
Nie śpieszmy się, dobrze? Załóżmy, że was tu nie było. Nie doszło do oszustwa, spalenia mi biura, ani yy, yy, ujrzenia dopisku, prawda?
A, <laughs> dobra. <laughs> Nieźle, stary.
Kolejka zakręca za blok. Sprzedamy tysiące puszek. Genialne, komandorze. Przekonał pan Davida Beckhama, żeby przyszedł podpisywać puszki.
Tak, to był mały przebłysk geniuszu. Jaka szkoda, że to bzdura.
Czyli David nie przyjdzie?
Nie, nie i to jedyna mała skaza na moim ogólnie idealnym planie.
Mała skaza? Oni się wściekną, gdy się dowiedzą. Eee, a kto im to powie?
Do dzieła, Quiller!
A gdzie twoja sterta głosów? Dlatego uczciwe wybory są durne.
Gratuluję.
I żadnych kwasów?
No jasne, cieszę się z twojego sukcesu.
<laughs> Dzięki, ale od teraz jestem panią prezes.
Nie tylko do Kopimów ma rosyjskie D N A. Chodź, postawię ci współczującą kolę.
<laughs> Co się stało?
Och, kilku niezadowolonych klientów, ale najważniejsze, że sprzedaliśmy tysiąc puszek musujących bąbelków w trzy godziny, więc załatwiliśmy sobie w pełni opłaconą wycieczkę do Europy. Monte Carlo, nadjeżdżamy!
Cudnie! Jest tylko mały problemik. To moja knajpa i sprzedaliście mój towar. Więc to moja opłacona wycieczka do Europy.
Pięknie. Ha, teraz mamy okazję sprzedać dziesięć tysięcy pączków i zarobić na bilety do Monte Carlo. Ech, ty włożysz kostium pączka, a ja dowiem się, czym Talia wciska do nich dżem.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk Maciej Sapiński. Dialogi Kamila Przybysz. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak. Wystąpili Elena Leszczyńska, Anna Gorajek, Magdalena Karel-Kołodziejczyk, Katarzyna Ankudowicz, Zbigniew Suszyński, Jacek Bończyk, Krzysztof Królak, Franciszek Rudziński, Paulina Zgoda, Agnieszka Kudelska, Dorota Furtak i Tomasz Jarosz.